Witam. Dzisiaj Bartosz ma urodziny i z tego powodu
Idziemy po piwo.
Idziemy po piwo, idziemy również do zoo, idziemy na bowling, idziemy na wernisaż
Widziałem, że tu zrobił dziurę w windzie?
artystyczny. Tak. Idziemy na wernisaż oraz idziemy na piwo wieczorem.
I na gaming wieczorowy.
A, i na wieczorowy gaming z drużyną Grzała Pro. Piękny dzień na osiedlu zwycięstwa. Kurwiliśmy się w chuj, bo nie ma. Aha, znaleźliśmy z młodziutkim żyłę złota. Teraz zastanawiamy, jaki smak, to na Instagramie zaznaczajcie.
Czy to może...
To <laughs> będziemy wiedzieć. Ale odda. I wraz z Bartoszem skupiliśmy następujące produkty. Lech Free Maracuja Melon. Lech Free Pomelo Grapefruit. Tak jeszcze nawracając, to może być dobre. To na pewno będzie chujowe. Smoczy owoc winogrono. To może być fajne, ale może być sztuczne. No i absolutny top, limonka z miętą, na który się jakby polowaliśmy na samym starcie, ale no był tylko jeden sześciopak, więc jest tylko jeden sześciopak. Bartosz się śmieje z kibla, jak nagrywam. Byliśmy na koszykówce, ale pani wychowawczyni WF-u powiedziała, że mamy wypierdalać. O, tam jest.
Dziwka.
No to wypierdalamy. No, także tyle.
Się kameruje? <laughs> A masz łapę ujebaną. Ja.
Jesteśmy już w zoo. Bartosz winie papierosa. Idziemy na kuski, pogłaskać kozy i do domu. Także Bartosz zobaczył kozę. Bartosz, jak jest?
Zajebiście w mordę jeża. Ciekawe, czy są tylko dwa? A nie, tam jest trzeci. Nie ma dzieci.
Bartosz, co to było?
Oj.
Kto jest hersztem waszej bandy? Niedźwiedź się uwalił na pizdę i nie chce z nami rozmawiać.
Cały czas siedzi na piździe. Idziemy dalej. Idziemy na tygrysy
I niedźwiadki, znaczy nie, niedźwiadki tu były.
i na inne małpy.
I... O.
O, bo jedną małpę nauczyliśmy już szkalować papieża, ale nie nagrało się.
O.
Niestety, bo na kamerze pokazywaliśmy memy z papieżem. Także idziemy dalej. No i tyle.
Który jest alfa?
Chyba ten, nie?
Ten, co zapierdala?
A jaki jeszcze jest Omega? Czy Sigma?
Sigma. Ósemeczki.
Pojebany jest jakiś? Jest węższy kabel, nie?
10 minut vloga, jo?
10 minut vloga.
Bo to stronie są trzy.
3?
To tam jest jeden, no to kurwa dwa stoją.
Miały być 2.
Na tu stoją dwa.
Wiesz, że będą to na vloga.
To znaczy?
Bo
A tu trzeba prowadzić transkrypcję.
jak jesteśmy w takiej odległości, nic nie słychać.
No to dobrze. Ale wstyd. Jaki wstyd. Totally drynet.
No to, że stoi chyba pajek z telefonem.
Nie chcę, kurwa stoi.
Wolę tylko kamele, chyba że nie ma na stanie. Wolę kupić wielbłąda, bo Fuse Beyondy są słabe.
Tam trzeci idzie.
Słuchajcie, tam jest panda czerwona. I sobie leży. Ojeju, jak leży. To zwierzę, które znajduje się za moimi plecami, to orzeł bielik. Jak... <laughs> Dobra, jeszcze raz.
<laughs> Od początku.
Jeszcze raz. Nie, nie, nie kasuj.
No ta nie kasuje. Proszę państwa, to jest murzyn. <laughs>
Jeszcze raz. To zwierzę. Nie, ale już lepiej.
Dobra, no.
To zwierzę, które znajduje się...
<laughs>
To zwierzę, które znajduje się za moimi plecami, to orzeł bielik. <laughs> To zwierzę, które znajduje się za moimi plecami, to orzeł bielik. Symbol naszego kraju, gość naszego godła. Wspaniałe, dostojne zwierzę. Wbrew pozorom, tak jak mówi ta tabliczka, orzeł bielik nie żywi się padliną. Orzeł bielik poluje, jest łowcą, nie jest agresorem, orzeł bielik jest drapieżnikiem. Jest silny, <laughs> odważny, męski, nie boi się przeciwności losu. Tak jak my, Polacy. Dziękuję. Widzisz na orła? Podbiliśmy naszego starego kolegi Kondora. Kondora giganta?
Wielki chyba po prostu.
Kondora wielkiego. Z niewiadomych przyczyn postanowił
No.
zapozować na Jezusa w Świebodzinie. Fajny. Ale smutno mu z oczu patrzy. To takie nasze spostrzeżenie po spotkaniu jakieś 10 minut temu. O, spojrzał się nawet. Poczuliśmy emocjonalną więź z kondorem wielkim. Zrobiło się nam go autentycznie żal. Fajny.
Kurwa, bo ci jebnę. Jejku, jak się patrzą. <laughs> Cześć.
Jedzenie z młodziutkim. Zresztą się, kurwa, nie chce nagrywać. I tyle w temacie.
Trzeba by było ekipę zmontować. Panorama.
Mieliśmy nagrać jeszcze w chuj, ale już nam się nie chce. Już kurwa bolą nas nogi, spać nam się chce.
Mi się nie chce.
Mi się chce spać. Kończymy vloga. Mam nadzieję, że się podobało.
Też mam taką nadzieję.
Siema.
Boom!